Cześć, witajcie, ja nazywam się Katarzyna Pura, jestem redaktor naczelną tabletowo kropka p l, a w moich rękach trzymam zaprezentowany na evencie w Samsunga w Nowym Jorku tablet Samsung Galaxy Tab S osiem cztery. Jest to jedna z dwóch tabletowych nowości zaprezentowanych przez Samsunga, której naprawdę warto przyjrzeć się z bliska. To co, zaczynamy? Pierwsze wrażenia z użytkowania Samsunga Galaxy Tab S osiem cztery. Bardzo się cieszę, że Samsung zaprezentował Galaxy Tab S osiem cztery na kilka tygodni po tym, jak miałam okazję trzymać w rękach i testować przez bardzo długi czas Samsunga Galaxy Tab Pro osiem cztery, bo jest to urządzenie, które do niego w wielu aspektach nawiązuje. Trzeba jednak zauważyć to, co rzuca się na pierwszy rzut oka, czyli niesamowitą smukłość tego urządzenia, ma ledwie kilka milimetrów, z tego co pamiętam nieco ponad sześć, i jest bardzo lekkie. Wzornictwem nawiązuje do Samsunga Galaxy S pięć, czyli flagowego smartfona Samsunga. Jest to oczywiście tworzywo, tworzywo sztuczne, plastik, nieco gumowany, z wypustkami i z nowością, która wcześniej nie miała miejsca w tablecie, w tabletach Samsunga, czyli z takimi otworami w obudowie, które służą oczywiście do, pozwólcie, że zablokuję ekran, które służą oczywiście do podłączenia do etui. Dziurki, tutaj w etui mamy dwa takie zaczepy, wkładamy je, zaczepiamy i proszę bardzo, tak prezentuje się etui. Można oczywiście, jest to składane etui, które chroni zarówno plecki urządzenia, jak również ekran. I co ważne, umożliwia postawienie tabletu w trzech pozycjach, jak wskazuje na to zresztą grafika na samym etui. Ale o etui na pewno napiszę jeszcze nie raz, natomiast bardziej w tym momencie interesuje nas to, jak działa urządzenie, jak się prezentuje. Etui na razie odrzucam. Samo urządzenie posiada ekran o przekątnej osiem i cztery dziesiąte cala o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset pikseli i to, co rzuca się tu w oczy niesamowicie, to oczywiście technologia, w jakiej wykonany jest ekran, czyli Super AMOLED. Dzięki temu kolory, odwzorowanie barw, nasycenie, kontrast jest, stoi naprawdę na wysokim poziomie, co zresztą można zauważyć na przykład w galerii, w zdjęciach, które zostały wgrane tutaj już przez Samsunga.
Te kolory są po prostu niesamowite. Nie ma tu czegoś takiego, do czego przyczepiałam się zazwyczaj w urządzeniach Samsunga właśnie z AMOLEDem, że kolory są przejaskrawione, a właściwie nienaturalnie nasycone. Tutaj głębia ostrości, głębia koloru jest po prostu niesamowita. I nie wiem, czy to gadka marketingowa tak zadziałała, czy tak faktycznie jest, ale w momencie, gdy na, bardzo na gorąco mówię Wam swoje pierwsze wrażenia odnośnie tego urządzenia, jestem po prostu zachwycona, no inaczej niestety tego powiedzieć nie mogę. A może właśnie dobrze, bo, bo te, to urządzenie zasługuje na naszą uwagę. To, co warto tutaj wspomnieć, to filmy wideo, które wyglądają po prostu nieziemsko. Na przykład Wonder of Nature. Pooglądajcie chwilę. Mamy przy przeglądarce wideo, przy przeglądaniu wideo mamy dostępny tryb AMOLED, który jak zatrzymamy ekran, o na przykład na takim widoku, żeby było widać odpowiednie kolory, możemy włączyć lub wyłączyć. Widzicie na pewno, jak te kolory ulegają zmianie. W, bez trybu AMOLED stają się po prostu bardziej wyblakłe. Gdy go włączymy, są bardziej nasycone, bardziej głębokie i po, po prostu lepiej odwzorowane. Kąty widzenia, jak również zwykłe użytkowanie tego ekranu nie pozostawia wiele do życzenia, bo po prostu nie ma tu się do czego przyczepić. Co uległo zmianie? Przede wszystkim wspomniane plecki, ale nie tylko. Umiejscowienie głośników. Wcześniej w Galaxy Tab Pro osiem cztery mieliśmy głośniki stereo na dolnej krawędzi urządzenia. Tym razem Samsung z tego zrezygnował. Jeden głośnik mamy na dole, drugi natomiast u góry. Krótki przegląd portów i złączy, proszę bardzo. Na dolnej krawędzi, tak jak wspomniałem, jest jeden głośnik. Oprócz niego mamy do dyspozycji trzy i pół milimetrowy jack audio, port U S B oczywiście w wersji mikro. Na prawej krawędzi mamy pod zaślepkami gniazda, jest to kart, slot kart SIM oraz slot kart micro SIM, pod podczerwieni, jak to ma miejsce we wszystkich urządzeniach Samsunga, przyciski do regulacji głośności oraz włącznik. U góry mamy jeden z głośników, natomiast lewa, prawa, natomiast lewa krawędź jest całkowicie pusta. Z przodu mamy oczywiście, jak to w urządzeniach koreańskiego koncernu, głośnik do rozmów głosowych, bo oczywiście urządzenie to wspiera możliwość wysyłania es em esów oraz rozmawiania przez telefon, przez tablet, jak przez zwykły telefon, oraz kamerkę do połączeń wideo, jak również wszelkiego rodzaju czujniki. Na dole natomiast mamy trzy przyciski, z czego jeden jest dotykowy, jest to Home. Znajdziemy tutaj Klawisz szybkiego przełączania się między aplikacjami, z menadżerem zadań i z opcją zamknięcia wszystkich. Przy okazji przejdźmy do menadżera zadań, żeby zobaczyć, ile gigabajtów pamięci RAM mamy dostępnych. Z trzech giga mamy dwa przecinek siedemdziesiąt jeden, z czego stan RAM wskazuje, że wykorzystujemy aktualnie dwa przecinek trzydzieści siedem gigabajtów. E, oczywiście aplikacje możemy wszystkie zamknąć i automatycznie się zamykają. E, na co warto zwrócić tutaj uwagę? E, użytkownicy wcześniejszych tabletów Samsunga na pewno na pierwszy rzut oka zauważą ikonę, jedną z ikon, z ikon, które znajdują się na ekranie domowych. Na ekranie domowym jest to właśnie ta ikona, czyli moje pliki, czyli bardzo szybka możliwość przejścia z ekranu domowego do plików, które mamy na tablecie, które znajdują się na tablecie. E, oczywiście w prawym dolnym rogu mamy dostępne aplikacje z poziomu tabletu. Wśród nich aktualnie nie ma Samsung Knox. E, natomiast po aktualizacji, po wyjściu urządzenia na rynek, ta aplikacja na pewno się tu pojawi. E, belka systemowa nie zmieniła się zbyt wiele. Natomiast tutaj mamy do dyspozycji kilka nowości. Wśród nich mamy na przykład przyspieszone pobieranie, czyli możliwość połączenia pobierania przez Wi-Fi przez L T E plików ważących dużo, czyli powyżej trzydziestu megabajtów. Jak również przybornik. Przybornik to takie pływające okienko, podręczne menu, którego wysunięcie powoduje pojawienie się pięciu aplikacji. Domyślnie jest to aparat, galeria, przeglądarka internetowa, przeglądanie wideo, jak również e-mail. Oczywiście te aplikacje możemy edytować, a przybornik usunąć. Mamy tu oczywiście standardowo zaimplementowaną, zaimplementowaną możliwość korzystania z wielu okien jednocześnie. A co za tym idzie, w jednym momencie możemy na przykład korzystać z Chroma, a zaraz obok na przykład wysyłać S M S-y. Oczywiście możemy się pomiędzy tymi aplikacjami przemieszczać, możemy zmieniać ich rozmiar i tak dalej, i tak dalej. To nie jest nowość, to jest już funkcja znana z poprzednich urządzeń Samsunga. Nowością w tablecie Galaxy Tab S osiem cztery jest na pewno tryb oszczędzania energii, którego wcześniej w urządzeniach nie było. Jest to tryb bardzo niskiego zużycia energii, który oszczędza baterię, stosując uproszczony motyw skali szarości na ekranie startowym, ograniczając liczbę używanych aplikacji. Jak widzicie, aktualnie stan naładowania akumulatora testowanego tabletu wynosi dwadzieścia dwa procent i szacowany maksymalny czas czuwania urządzenia to jeden i siedem dziesiątych dnia. Włączyliśmy, włączyłam właściwie tryb bardzo niskiego zużycia energii i na ekranie pojawiło się menu, bardzo proste, podręczne menu, z którego poziomu możemy przejść do pięciu aplikacji. Oczywiście możemy sobie tutaj dodać kolejne. Nie da się ich Są to tylko i wyłącznie wybrane aplikacje. Jak widać, możemy korzystać z maksymalnie siedmiu. No i mamy tutaj wyłączenie trybu niskiego zużycia energii, możliwość usunięcia którejś z aplikacji, jak również przejścia do ustawień, w których mamy wszystkiego rodzaju najpotrzebniejsze moduły łączności, jak również dźwięk i jasność ekranu oraz G P S. Nie chcemy z tego korzystać, przejdźmy do zwykłego trybu. I tu też jest nowość, której wcześniej nie było. Poczekajmy chwilę, aż przełączy się z tamtego trybu na zwykły. Nowością tą jest w zwykłym trybie oszczędzania energii możliwość przełączenia się na tryb skali szarości. W oszczędzaniu energii znajdziemy tryb oszczędzania energii. Po włączeniu go pokazuje nam się ograniczenie danych w tle, ograniczenie wydajności oraz tryb skali szarości. Możemy go włączyć, jak widzicie na załączonym obrazku. Wszystkie treści wyświetlane na ekranie są w odcieniach szarości. Wygląda to dość dziwnie, ale jeżeli chcemy, by nasz tablet pracował nieco dłużej na baterii, na pewno takie rozwiązanie przypadnie nam do gustu, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych. Jak w tym trybie wyglądają zdjęcia? No cóż, spójrzmy. Mieliście możliwość oglądania poprzednich zdjęć. Tu akurat niestety nam się zdjęcia minimalnie buforowały w tle, przez co musieliśmy chwilę poczekać. I takie zawiasy, chwilę zawahania urządzenia niestety są tu, występują tutaj. Na przykład zmiana tapety trwa kilka sekund, co raczej nie powinno być taką trudną funkcją. Natomiast korzystanie z wielu aplikacji jednocześnie nie sprawia temu tabletowi większych trudności. Ten tryb wyłączymy, przejdziemy do zwykłego. I tu jest kolejna funkcja, o której warto powiedzieć, czyli tryb blokowania. Dzięki niemu możemy wyłączyć powiadomienia dla wybranych funkcji, jak również tryb prywatny, dzięki któremu możemy ukryć wybraną zawartość osobistą. I tryb ten jest dostępny, jak widzicie, dla galerii, wideo, muzyki oraz moich plików. Tablet ten oferuje również możliwość tworzenia trybów, a właściwie kont użytkowników. Oczywiście mamy ustawienia podzielone na cztery karty, połączenia urządzeń i ogólne oraz aplikacje. O czym warto jeszcze wspomnieć, to jest oczywiście ekran domowy, czyli zwykły widok ekranu, taki jak mamy w każdym tablecie z Androidem, i magazyn U X, czyli Widok najświeższych informacji, wiadomości z wybranych kategorii, które nas interesują, w formie magazynu, jak również wybrane przez nas aplikacje, również w formie magazynu, czyli na przykład S-Terminarz, kalendarz, e-mail i Office. Mamy tu oczywiście aplikację Hancom Office, dzięki któremu możemy czytać, jak również po prowa-, po pobraniu odpowiednich aplikacji tworzyć, akces, tworzyć aplikacje Wordowskie, jak również w PowerPoincie i Excelu. Tablet, jak widzicie, radzi sobie z zadaniami bardzo przyzwoicie. No póki co, no niestety nie jestem w stanie przetestować zbyt wielu funkcji, ale na pewno, a przynajmniej mam taką nadzieję, tablet przywędruje do mnie jakoś niebawem na testy i będę w stanie powiedzieć na jego temat jeszcze więcej. Póki co na gorąco jestem bardzo zadowolona z tego tabletu. Jest bardzo smukły, lekki, bardzo dobrze działa. Bardzo fajnym rozwiązaniem są te właśnie tutaj wypustki, do których możemy połączyć etui. Jakość wykonania, no cóż, delikatnie się tablet wygina, tak jak to miało miejsce w Galaxy Tab Pro osiem cztery. No ale w przypadku tak cienkich urządzeń niestety jest to norma. Urządzenie przypadło mi do gustu i powiem Wam to od razu, że choć Samsung nie jest moim ulubionym producentem, tak to urządzenie naprawdę zasługuje na pochwałę. O czym warto wspomnieć, czego może nie widać, to że znajdują się tu złote wstawki. Logo Samsunga jest złote, jak również głośnik, jeden i drugi. Są tu złote wsta-, wstawki. Ogólnie tablet jest biały i całkiem ładnie się prezentuje. Nawet tył, który niespecjalnie przypadł mi do gustu w przypadku Samsunga Galaxy S pięć, którego również miałam możliwość trzymania zaraz po premierze w rękach. Tutaj wygląda i prezentuje się naprawdę całkiem przyzwoicie. To by było na tyle pierwszych wrażeń. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście pozostaję do Waszej dyspozycji, a tym raz, tym, tymczasem pozdrawiam Was serdecznie z Nowego Jorku. Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l. Trzymajcie się, na razie.